Proszę powiedzieć, jakie wrażenia po jeździe?
Po próbie sprawnościowej trochę za mało mocy w silniku.
Tak. Ale raczej udana próba?
Tak, tak. No. Na, na, to, na, to, na to auto ok.
Technicznie dobrze było prze...
No, było bardzo dobrze.
Technicznie było dobrze przejechane? A jak przygotowanie ze strony organizatorów?
Bardzo dobrze. Wszystko, wszystko jest na razie tak jak powinno.
Jak się czujecie panowie jako zwycięska drużyna?
Dobrze.
No to jest dopiero pierwsza klasyfikacja, także ta ważniejsza nawigacyjna, zobaczymy, jak się wieczorem ułoży.
A organizatorzy się spisali w tym rajdzie?
No to jest klub z tradycjami, tak? Tutaj zawsze imprezy przez nich organizowane cieszą się naprawdę wysoką jakością i co za tym idzie zadowoleniem uczestników.
Panowie są zadowoleni nie tylko z wygranej, ale też z całego rajdu.
Tak, jechało nam się bardzo fajnie, zarówno wczoraj w nocy, jak i, jak i w dniu dzisiejszym. Nie mamy większych zastrzeżeń co do trasy. Auto dopisało, jesteśmy na mecie, cali zdrowi, także zadowoleni jesteśmy.
Dziękuję bardzo.